Dzień dobry wszystkim. Mam tutaj gaźniki od Hondy VTR 1000, 1997 rocznik, z tych pierwszych modeli. No i odkąd mam ten motocykl, to borykam się z takim problemem, że na tylnym cylindrze nie ma na ssaniu zapłonu. Czyściłem ten gaźnik kilka razy, myjka ultradźwiękowa, wszystko bardzo dokładnie poczyszczone, poustawiane i dalej nie ma to samo. Ale dzisiaj po prostu rano odkryłem, co jest problemem. Problemem okazało się, że są to dysze od, jak to się nazywa, od zasilania ssania. Po prostu szedłem tutaj po tych kanałach. Widziałem, że to się łączy tutaj z kanałem do otwierania ssania. No i teraz Wam pokażę, o co chodzi. Nałożyłem sobie rurkę. Tutaj zatkane, nie puszcza nic. To był ten cylinder, co nie palił na ssaniu. A tutaj, słyszycie? Jest przelot. Więc ta dysza lub kanał jest tutaj zatkany. Trzeba to odblokować. Będę się z tym bawił. Pewnie spróbuję sprężonym powietrzem. Jeżeli to nie da rezultatów, to będę musiał próbować jakimś delikatnie drucikiem to przeczyścić, żeby to ssanie działało. Także chciałem się z Wami tym podzielić, bo wiem, że ciężko jest to znaleźć. Spędziłem dużo czasu, żeby poczytać różne forumy i angielskie, i polskie, i nic tam na ten temat nie było. Więc chciałem się z tym podzielić, żeby po prostu ktoś miał łatwiej i znalazł sobie od razu ten problem tutaj i sobie zobaczył, co jest, żeby sobie to od razu zrobić, przeczyścić, żeby nie tracić czasu. Także fajnie. Myślę, że to komuś pomoże. Możecie sobie tam jeszcze pooglądać różne filmy, bo jest na temat VTR-ki dużo. Odnośnie napinaczy i tak dalej, serwisu. Także warto sobie ten kanał zasubskrybować. Jak ktoś ma motocykl, chce sobie sam go ogarniać, więc zapraszam. Pozdrawiam, na razie, cześć.